Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś znów akcja gnój, czyli cały kurzak trzeba stąd wywieźć na pole, na pole, a nie gdzieś tutaj na kompostownik, no bo jeszcze się obawiam, że ten świerzb im się może obsypywać po ostatniej dawce leku. Także do zera wybierzemy sobie całe, całe to dziadostwo, zapakujemy na Lublina i wywieziemy. I tak chodzę i główkuję, jak to zrobić. Myślałem, żeby tutaj może Lublinem tyłem podjechać i przerzucać nad siatką, ale co ja się będę męczył, po prostu puszczę te towarzystwo dzisiaj trochę szybciej na zielonkę, bo śnieg już w miarę stopniał. Dzisiaj temperatura na plusie, nieznacznie, ale ten stopień czy dwa na plusie się trzyma, chociaż przed chwilą padał śnieg, taki śniegograd, nie wiem jak to nazwać, taki zamarznięty deszcz, nie wiem co to było, nie było to przyjemne. Na szczęście przestało, a ten kolega pójdzie dzisiaj sobie godzinkę szybciej zjeść, to dostanie więcej, bo byłem dzisiaj na targu, zakupy narobione, dla wszystkich są smakołyki i dla niego również. Czyli co, dzisiaj odwracamy kolejność, to zaczniemy może od królików i od silek oczywiście zajrzymy, chociaż u silek nie będę dzisiaj wymieniał ściółki, bo no dopiero co tam miały świeżą posłaną, to ile one tam zdążyły narobić, te małe sileczki. Skodzina wypchana po brzegi towarem. Trzy tygodnie nie było targu, to trzeba było nadrobić zaległości. Dla leśnych ptaków też mamy dużo. O, u pana co biorę zboże, to już tradycyjnie dostaję z górką dla leśnych ptaków. Pan też dokarmia, mówił, że dzięcioł ostatnio do niego przylatuje. U mnie jeszcze chyba nigdy dzięcioła nie było w karmieniku. Ale był grubodziób. Ten to ładny, ale tylko raz był, tylko raz. Już śnieg stopniał, się nie pokazuje. Ostatnio sobie przysiadłem, poświęciłem na to dużo czasu. Przejrzałem wszystkie nagrania. Zostałem z dwóch, trzech dni, czyli tych nagrań to pewnie z pięćset. No i nie było go. Tylko wtedy się pokazał, tylko wtedy. A tak to same sikoreczki, nawet mazurki ostatnio się nie pokazują. Coś stopniało, to teraz mają co jeść w polu. O, trzeba wybrać z miernika. No coś tam pada ostatnio. Ile nam napadało? trzynaście milimetrów na metr. trzynaście litrów na metr. No to pada, pada. Żeby tak padało na wiosnę i na lato, to by było dobrze. A to pewnie potem znowu nie będzie padało dwa czy trzy miesiące. Kiedy ta woda będzie potrzebna roślinkom, będziemy latać z konewkami, ty to lubisz. I z kwiatka będziemy podlewać. Dobra, bo ja się znowu zakręciłem, a gdzie ja idę? Do królików, no tak, dzisiaj od tyłu. Dzień dobry, panowie. A gdzie czarny? Czarny uciekł. Nie uciekł, schował się do piwnicy pewnie. Widać go tam? Chyba widać. A ja mam dla nich prezent z targu, proszę bardzo. Łatek, masz tutaj. Zajadaj, smacznego. Dzisiaj rano im oporządzałem. Oczywiście ta blacha do góry nogami leżała. A już też wszystko wylały. Ten czarny to jest naprawdę Psuja. No dobra, ogarniamy im. Słoma, sianko, paszę mają, teraz zielonkę mają. A co ten czarny tak nie wychodzi? Czarny, chodź tu. Zajadaj, bo ci łatek wszystko wyje. I guzik ci zostanie. Lecisz tam? No, wyleciał. Co ty taki przestraszony? Chyba nie mówisz, że się boisz Edzia. No na pewno nie. Co, smakuje? Pietruchę to lubią. A jeszcze to taka, wiecie, od gospodarza z targu, nie ze sklepu. To to zniknie w trzy sekundy. No smacznego, smacznego. A ja co robię? A ja słomę wam wymienię. A mam przyniesione, bo tu silką przynosiłem to. Za dużo się nie narobię. Łatek już mi pomaga, ledwo przyniosłem. Nawet nie zdążyłem do środka wstawić. No dawaj, dawaj. Rozciągaj to. No już mu się znudziła robota. No ta, pietruszka lepsza od roboty. Też tak sądzę. Idziesz i ty pomóc? No dawaj, czarny, dawaj. Bo tam się ciężko chylać do was. Gotowe, posłane. Ładnie będzie przez chwilę. Nawalone po sufit. Tam w środku jest łatek, wcale go nie widać. Ale dużo nawaliłeś, króliki nie będą miały jak wejść. To jutro to będzie tyle, co było, jak wam nagrywałem dzisiaj. One to zaraz wygniotą. Ale takim luzem tutaj nakładam, bo one wtedy lubią po tym skakać, prawda? Jeszcze sobie jakieś ziarka zawsze powyjadają z tej słomy. Co tam, łatek, podoba się nowe posłanie? No to dobrze. Chowaj się tam, jak będzie ci wiało. Parę osób pisało, żeby im tu jakieś koce powiesić czy coś, żeby im nie wiało. Jak im wieje, to się chowają albo do środka, albo do piwnicy. A jak nie wieje, to latają tutaj. Dobra, co tu wam potrzeba? Wody potrzeba. Oj, ziółka, ziółka to zjedzone jak zawsze. No i nesquiki wybrać. I będzie z królikami fajrant na dzisiaj. A może bym wam brzuski przyniósł? Bo już poobgryzana tu ta kora całkiem. Ale to kawałek drogi. Edziu, chce nam się iść po brzuskę? No wiadomo, że się nie chce, ale się chyba przejdziemy. O proszę, jaki ładny badyl. Przytargany. I ma bardzo dużo tych drobnych gałązek, które króliki najbardziej lubią. Po czasie zostanie z tego taki obgryziony kikut, jaki tutaj, ale nie zabieram im już ostatnio tych starych gałęzi. Niech sobie tutaj leżą, zawsze mają jakieś urozmaicenie, żeby takiego boiska nie było. Tu jakieś gałązki, tam budka wiadomo, tu piwnica. Kto tam jest w piwnicy? Kto tutaj się zaląkł, co?
Łatek. Właśnie, panowie, pomału się rozglądam za pannami dla was. Tylko myślę, jak to rozwiązać sensownie. Jeszcze troszkę poczekam, żeby nie było mrozów i coś się pomyśli, jak je zakocicie, chyba tak się mówi u królików, to trzeba będzie całe towarzystwo jakoś porozdzielać. No ale samice, jak będą brzuchate, to je się weźmie do klateczek, żeby tam się okociły i wychowały maluchy. Chyba że coś innego wykombinuję. Zobaczymy jeszcze. No na pewno nie można wszystkich razem trzymać. Z tego co wiem. Aczkolwiek ja widziałem u jednych gospodarzy takie coś. Mieli królików dużo. I samce, i samice, i wszystko razem. Na takim dużym wybiegły się tam i kociły po tych norach i tego. Nie wiem, od czego to zależy, ale dużo ludzi mówi, że tam samce to potem mogą rozgrzebać, pozeżerać te maluchy i w ogóle, że samica to powinna być oddzielona na taki czas. No w naturze pewnie samica też leci sobie gdzieś, kopie, kopie norę i tam siedzi sama. No. Chyba króliki nie pomagają w wychowywaniu. No dobra, a chciałem powiedzieć, że wszystko u was, a Nesquik nie wybrany. No to wybieramy. Nawóz wybrany, można lecieć go gdzieś wysypać pod roślinki. Jeszcze im dorzuciłem tutaj o gałązkę, gałązkę z iglaka, niech mają trochę witaminek. Tych gałązek to podobno za dużo nie można dawać, to ja im daję rzadko, tak z raz na dwa tygodnie gałązkę im rzucę, że w za dużej ilości może im zaszkodzić, ale że właśnie w niewielkich jest dobre na odporność i takie rzeczy. No i króliki bardzo lubią, jak im się rzuci, to zaraz przylatują i te igły obgryzają. No to co, słoma świeża, woda jest, zioła są, nawet ta brzuska nowa, ale się nie mogę tej wiosny doczekać. Jakby ona miała liście, to by tu pięć razy ładniej wyglądało i by było weselej i króliki by miały liście do pozajadania. I tak to, pietruszka. Dobra i pietruszka. Dobra, lecimy dalej, nie ma co tu przedłużać u was. Smacznego, panowie. Wszyscy się dziwują, że się tak dwa samce dogadują. To może i z samicami byście się dogadali. Wysypałem te bobki tam pod żywopłot i już tam gmera. Chodź tu! Zostaw te bobki. Co ty tak się na te bobki uwziąłeś? On to je lubi. Naprawdę myśli, że to Nesquik. A, ale już tak na poważnie, to Nesquika to się psom nie daje podobno, bo czekolada to może im bardzo zaszkodzić. Dzień dobry. Jak tam sytuacja u państwa? Trochę jeszcze kichamy, ale apetyt mamy. Już ta kasza się kończy, wody trochę ubyło, ale tak nawet jeszcze nie połowa. Pomału piją, pomału. No wiadomo, takie małe kurki to dużo nie wypiją. Jak przeliczałem na dużym stadzie, jak dawałem im te leki, to gdzieś wychodzi sto mililitrów Na kilogram. No gdzieś tak, niecałe z osiemdziesiąt. Także ten pojemniczek spokojnie na dwa dni powinien im starczyć. Także jutro zrobi się nowy, bo ten lek się podaje przez pięć dni. No to zajadajcie. Grażynka się coś z tyłu trzyma, jak tutaj zachodzę. Ale jak tak dłużej posiedziałem, to przychodzi i zajada. I wygląda całkiem nieźle, ale ja podejrzewam, że wiecie, jaka jest tego wina i przyczyna. O, taka może być wina i przyczyna. Co ty tu masz? Śpiocha. Taka może być, że ona może się czuć niekomfortowo w towarzystwie jego. Dlatego woli zachować dystans, a reszta to nie zachowuje dystansu, ma w nosie. O, pij, szara kurko, pij, bo ty to masz ten. Najgorzej tutaj kasłałaś. No dobra, u was wszystko w porządku, wam nie wymieniam. Lecimy dalej z tym obchodem. A propos gołębi nie mam dobrych wieści. No też nie mam złych w sumie, bo ten jastrząb to już całkiem się zadomowił u nas na wsi i wczoraj jednemu panu wziął gołębie, dzisiaj rano drugiemu, u mnie dzień wcześniej. No to się pewnie będzie pojawiał. Dlatego niestety gołębie sobie nie polatacie w najbliższym czasie. Czarnego tego gołębia nie ma, czyli na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten jastrząb się posilił. No i ten jest sprawny, bo tam ludzie na wsi widzieli, jak brał te gołębie, to nie myli się, bo wcześniej tu jakiś przylatywał, to i kury próbował brać. O, łobuz tutaj pieje. Kury próbował brać czy coś, to nigdy mu się nie udawało. Tamten był jakiś taki gamoniowaty. Albo to ten sam, tylko gdzieś poleciał, się wyszkolił na szkolenie złapania gołębi. I teraz to, co atak, to siedzi mu w szponach. Nie mają szans. Taki jakiś sprawny. No to póki on tutaj siedzi, tak na stałe na wsi, to na razie będziecie w klatce, no. Szkoda by było tych bocianków. No tamtego czarnego też szkoda, on najlepiej latał ze wszystkich. No ale co zrobić, taka natura, no gołąb to nie kura, że to można, wiecie, mu ogrodzić wybieg. Sobie polata i drapieżnik się zmrowi, no to trudno. To nie lis, że go się siatką oddzieli. A przecież nie zrobię im jakiejś woliery z siatki tym gołąbkom. Także o, siedź ta w chałupie. Kury się bawią ze mną w chowanego. Tak, tutaj niosły ostatnio jajka. W inny dzień tutaj, a teraz tutaj. W kurniku żadnego nie ma, ale tam już tak siedzi jedna, druga i tu trzecia. No już tak mają. Jak znajdą sobie miejsce, to cały czas w jednym. A ta jak zniesie jajko, to potem godzinę się drze. No dobra, wam nie przeszkadzam, bo widzę, że się już rozleciały gdzie i bądź. Dobra, puszczam je na zielonkę. Przed czasem dzisiaj wyjątkowo. Edziu dostanie obiad, wjeżdżamy Lublinem, bierzemy się za Kurnik, bo z tym będzie roboty. Strażnicy kurnika. Bocianek z krzywulcem tutaj na wejściu. No to co, nieźle, ale do zera trzeba wybrać. Tyle dobrze, że o, tu na środku to nie, nie ma za dużo. No zabierzemy się na raz Lublinem, zabierzemy. To co, pakujcie się, chodźcie na podwórko. Obiad podany, dziś to nawet można by powiedzieć, że lunch, bo taka pora lunchowa. Proszę bardzo. Balbi, nie drzyj się tak, każdy cię słyszy z daleka bardzo dobrze. Co, lecicie? Lećcie, lećcie, bo ja tu muszę Lublinem manewrować. Zabierzemy te baseniki. Baseniki się potem umyje, ale to za chwilę dam go na bok, żeby mi nie przeszkadzał przy tym skomplikowanym manewrowaniu pojazdem ciężarowym. Przynajmniej tak ma w dowodzie. A właśnie, muszę jechać go ubezpieczyć, O C się kończy. I zaś wydatek, takie życie. Dobra, dam im mięsa, to ten. To polecam sobie na podwórko. Toś, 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 cip, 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 cip. Jak się woła te towarzystwo, żeby mi tu przyszło? Ja mam taki patent na zawołanie ich. Macie tam, o! O, i wszystkie zawołane. Można Lublina odpalać. To to lubią fest. Kaczki i gęsi nie, ale one się tak nie interesują tym. Bocianek! Ruchy, ruchy. Przebieraj tymi krótkimi łapkami, bo dla ciebie już nic tam nie zostanie, jak tak będziesz szedł. Tylko Lublin odpalony i perełka, o, za siatką, o tutaj jest. No i dobrze. Niech tam siedzi, niech mi się tutaj nie kręci. O, wycieraczki działają, bardzo dobrze im idzie. One coś tutaj się zaplątały między sobą. A idę to poprawię, żeby mi tu ten nie przetegociły się. Żebyś ta się nie rozklekotały. O, i teraz luks. Teraz to jak w normalnym samochodzie. No to jedziemy, aby tu nikogo, no wiadomo co, nie zawadzić niechcący, bo to jest nam kompletnie niepotrzebne. Uciekaj ta, biała kulka. No, a z tymi zwierzakami to trzeba uważać. Można było się wczoraj podstawić, to by było lepiej, ale one raczej uciekają od samochodu. Teraz tutaj się ładnie zmieścić w bramę. Nie jest to takie proste, trzeba tak na styk. Jak tu prawie dotykam lusterkiem, to wtedy z drugiej strony też przechodzi. No i luks, a łobuz to nie idzie tam na wycieczkę. Dobra, tutaj chyba nawiniemy jakoś. Tu za wiele nie widać, jak się cofa, to ten. To jak coś, to mi krzyczcie, nie? Bo wy będziecie widzieć dobrze. Lusterko jeszcze sobie tutaj poprawię. Okulary ubrane, żeby dobrze widzieć.
O, jeszcze okno sobie otworzę do kompletu i można kręcić. Aby w płot nie wjechać, to będzie dobrze. Wykręcę to? Chyba tak. O, i teraz w drugą kręcimy. O, tak będzie luks. No to raz, dwa trzeba wybierać ten towar, na nic nie czekać, bo wieczór coraz bliżej, kury się zejdą, już nie będzie tak łatwo tutaj działać. Tu już kto tu lata? Łobuz i parę małych kurek. No one to lubią siedzieć w kurniku. No to raz, dwa. I wszyscy razem w jednym tempie. Jak to szło dalej? Rusz się zamiast śmiać się ze mnie. O. Jeśli nie chcesz, twoja sprawa. Ale no nie, do rana to bym nie chciał tutaj zostać. Wolałbym rano robić jutrzejszy oporządek, a nie kończyć ten. To by było lepiej. Perła przyszła mnie dopingować. Schowała się pod Lublina. Ty Perła, tam się tak nie przykolegowuj do tego Lublina. Gdzie ona? A, poszła za Lublina. No i dobrze. Dobrze, dobrze, byś się gdzieś tu mi nie schowała. Dobra, robię, włączę jak się zrobię. Dobra, powybierany stary kurzak. Teraz dezynfekcja i co? I świeża słoma. A tutaj? Proszę bardzo, nawalony, nawalony jest towaru. Czy nawalony to właśnie nie bardzo, prawie sama słoma. Ale już to im wywiozę, żeby wiecie, się w kółko ponownie nie zarażały tym świerzbem. Ale może odjadę najpierw Lublinem, będzie mi tu łatwiej kręcić. Tyłem muszę się zawinąć i tam na styk się z tą Skodą minę. O ile się minę, taką mam nadzieję. Dobra, idzie, idzie. Luks. O, e, nieźle. Kawałek jeszcze jest, tylko teraz w te maszyny. Już nie wiem, w co się patrzeć, w lusterko, w kamerę, do tyłu. We wszystko się patrzę naraz. Zaraz tam miniemy ten kultywatorek. Aj, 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 przesadziłem. Ale minęły tamte koła. No i dobra, teraz już na prosto pójdziemy.
I cyk, kółeczko w koło dębu. Ale już dzisiaj nie ma lodu, to nie ma takiej frajdy, trzeba poczekać, aż znowu napada. No, pojechałem. Wróciłem się po widły, patrzę, a tu w kurniku beton na podłodze. Przecież ja tam nie ogarnąłem. Teraz ogarnąłem, w międzyczasie się kamera podładowała, bo już było pusto. No i teraz jest elegancko, świeżutko, ładnie tutaj pachnie eukaliptusem. Znowu lampka mi się tu spaliła. Co zrobić? Dobrze, że tamta świeci. Często się palą te żarówki w tych lampkach, nie wiem czemu. Taka ich uroda może. No dobra, tutaj gotowe. Gasimy światło, bierzemy widły, lecimy na pole, bo zaraz mnie noc zastanie. O, kolejna dobra informacja jest taka, że indyki już się bez problemu same schodzą. W ogóle nie trzeba ich ganiać, zaganiać i śpią na grzędach razem z kurami i nikt nikogo nie zaczepia. I się luks wpasowały i nie, ja, nie te, nie lecą ani na drzewo, ani na daszki. I w ogóle nic nie trzeba już robić. Wszystko się robi samo. Siedzę w chałupie, wychodzę jak jest ciemno i wszyscy w kurniku. To to ja lubię. Prawda, bocianek? Co ty, bocianek? Czekasz jak krzywulec, żeby ci furtkę otworzyć? No może i tak. Proszę bardzo. Otwarte, możesz wchodzić jak chcesz. Jak nie chcesz, to jeszcze sobie polata. Jeszcze trochę jasno będzie. Dobra, bo się zagadałem. Biorę widły, rękawiczki i lecimy. Edziu, pilnuj tu. Jak będziesz szczekał, to ja nawet z pola będę słyszał, że szczekasz. Bramę otworzyłem, tak podchodzę do Lublina, patrzę na tą nalepkę, magnes Odyńców. Się tak zastanowiłem, no nie wiem, czy pan Odyn byłby zadowolony, że gnojowóz jeździ z jego oznaczeniami. Ale może się nie obrazi oby. I jesteśmy na polu, raz, dwa zrzucamy towar i będzie luks. A może mi się uda samo plandeko z tym wyjechać? Ej, może się uda. Nie jest to takie proste, ale idzie. <laughs> No, trzeba sobie ułatwiać robotę, tylko to plandekę dobrze by było stąd zabrać. Hyc, hyc, hyc. I gotowe. No, robota poszła raz, dwa. Tylko tego nie zamknę. Klapy. Muszę podjechać kawałek do przodu. Trzy minuty po robocie. Wracamy. W samą porę się wyrobiłem, bo padać zaczęło. I to tak całkiem mocno. Ale jeszcze Lublina nie odstawiam do garażu. Ta, do garażu. No nie odstawiam w ogóle, bo cofnę się tam po śmieci, bo jutro akurat zabierają i to po ponad miesiącu to jest tego nazbierane. To w ten deszcz nie będę latał, tylko żeby tych drzewek tutaj nie przejechać, byłoby dobrze. Spróbuję tam cofnąć tyłem. Cofnąć tyłem, a można cofnąć przodem? A ja wiem.
Ja to się nie znam. O, i kolejny sukces. Dzisiaj udało się nic nie rozjechać. Tak swoją drogą to tu jest całkiem dobre miejsce, żeby on sobie stał. No dobra, nieważne. Pakuję, chowam kamerę, bo pada. Zaraz mi wszystko pomoknie, wywożę śmieci, zamykam bramę i tyle. I na dzisiaj będzie fajrant. Się nazbierało tego towaru przez święta. No ale już wywiezione, jutro powinno zniknąć. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam na jutro na siódmą rano, a jutro, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, będziemy robić sałatki dla całego towarzystwa według przepisu dzieci z warszawskiego przedszkola, które mi wysłały przepis, żebym taki zrobił zwierzakom. No to spróbujemy. Dzisiaj na targu wszystko, co potrzebne, kupiłem. To będziemy robić. Ale to jutro, a na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!